No i co? I co? Czego tu? Czego? Czego tu? Mordę. No i, i co? I, i, i tu mieszkam, i co? W piwnicy, u Kopyra, i co? Kurwa. Dziady. Mm. No. Dobra. Trzeba coś wypić. Trzeba coś wypić. Ech. Dobra. Co to jest? Niedobity. Reżyseria Browar Pinta. Underground. <laughs> Underground. <laughs> Tu jest underground. To jest underground, a nie to. Scenariusz Stefan Król. Może chyba Stephen King. <laughs> Oddech umarłych światów to piknik nad strumykiem przy tym, co przeszliśmy w drodze do podziemi. Ciemno, mokro i zimno. To tak jak tutaj. Wszędzie drewno, dużo drewna. Sypiemy wokół chmiel amerykański, niemiecki. Bez skutku. Atakujemy drożdżami niezwykłej mocy. Demony są wściekłe. Demony srony, a nie. Tam wiedzą, co to jest. Co to jest zimno i mokro, co to jest. Nic gówno wiecie. Te drożdże wyjadają im każdą słodką drobinkę. Z drewna zostają wióry, dużo wiórów. W podziemiach unosi się słodkawy zapach wanilii. Mija pół roku. Pół roku. Pół roku to ja już tutaj mieszkam. Brwa. Jesteśmy wyczerpani, jeszcze jeden zryw o świcie i wreszcie zaskakujemy demona. Teraz jest zamknięty w butelce. Uważajcie, wciąż jest niedobity. Woda, słody jęczmienne, Weyermann, pilzneński, Pale Ale, wiedeński, Karamber, Karamunich. Typ dwa, jakby to coś zmieniało. Typ trzy, karafa, karabelsz, kararoma, karadupa. Hit. Hit? Co to jest hit? Cukier kandyzowany brązowy, ekstrakt słodowy, imbir, skórki pomarańczy, dębina, wanilia. Co to znaczy dębina wanilia? Tak się dom nazywał? Wanilia. Chmiele Cascade, U S A, Simcoe, Columbus, U S A, a Simcoe to już nie U S A. Fantazja D E, drożdże Fermentis A B J. To niczym wiersz jakiś. <laughs> dziewięć procent, a przynajmniej grzeje. Przynajmniej będzie grzało. Dobra. Craft Beer Revolution. Jedziemy. Idziemy z nimi. A, ale daje winkiem, dobre. Daje winkiem, daje. O, przynajmniej dobry słoik się całe zmieści. O, trochę męty na dole. No i co?
A szlak, a z tą lampą. Taki kolor. Bursztyn. Psia jego mać. Aż ty w mordę. Ale daje klepkami od parkietu. Ła! Kiedyś, kiedyś w takim dworku po niemieckim spałem. To żeby było cieplej, to ognisko zrobiłem z tych klepek parkietowych. To one tak, tak pachniały. Jakby parkiet pozrywał, taki po niemiecki. Jak ten bunkier po niemiecki. Ach. Ale klepka na klepce. To od tych wiórów dębowych. Ach. Ach. Słodkie, dosyć słodkie. Ale ja bym żuł te, ten parkiet normalnie. Ja bym żuł ten parkiet. Underground, a drożdże belgijskie. No dubel to no nie jest, ale drewno robi robotę. Ja się trochę znam, bo Kopyra słucham, podsłuchuję tam, pod, jak przed, przechodzę tutaj do mojego leża. <laughs> Jak przechodzę do mojego leża, legowiska, to słyszę, że on tam opowiada. Czasem nawet lubię posłuchać. Mądrego to i dobrze posłuchać. To on mówi, że mm, teraz jest barrel is new hoppy. To tutaj rzeczywiście nawet nie barel, ale dębina, drewno, no to robi robotę. Robi, robi, panie, robi robotę. Jakbym ten parkiet po prostu żarł. I gardło koi. A się tak mówi, takim głosem strasznie gardło zdziera, a to koi gardło. Mm, trochę grzeje, ale nie pali spirytusem, nie czuj takiego ordynarnego alkohola. To jest dziewięć procent. To jest dziewięć procent jednak. Ale jaka piana, panie, jaka piana trwała.
Się tu nawet osadza. Bardzo dobrze czuć tą dre, dre, drewno, tą dębinę. Te, te taniny z drewna dębowe. Generalnie bardzo fajne piwo, bardzo fajne. Podobne jest trochę, podobne jest trochę do Old Ale'a z Birbanta, który też tam miał dużo tego parkietu. Tu jest też dużo parkietu. Bardzo dużo tego parkietu. No co? Dobre piwo. Mi smakuje. Myślę, że Kopyrowi też by zasmakowało. Nieco może jednostronne. Głównie tutaj ta dębiny, yy, moc. Ale ja to na przykład lubię. Teraz się trochę ogrzało od ręki. To się tu w słoiku zgromadziło trochę więcej nut takich waniliowych, przyjemnych. Ja bym jakieś takie, nie wiem, jakieś takie, nie wiem, jak to nazwać, jakieś cygaro jakbym palił, takie waniliowe, nie wiem. Nigdy w życiu cygara nie paliłem. Paliłem no, te białomory, białomory. I co? Hmm. A niedługo tu Kopyr będzie zabierał tutaj te rzeczy stąd. To nie wiem, nie wiem, co zostawi, to zostawi. A co zabierze, to trudno. Także tak. Dobrze, chociaż, że mrozu nie ma. No, wasze zdrowie.